O, o! Dzięki, Segwayku, jesteś super cool, cool gość. Dzięki za pomoc. Ej, Segwayku.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie. Insta w opisie.
Siema, siema. E, e, witam. Jestem Mateusz. Dziś gramy w Happy Wheelsy. Mattyniu, sprawdźmy, co tam dobrego dla mnie zrobiliście dzisiaj. Ugotowaliście, upichciliście. Golf, kolejny golf. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie lagowało. Sprawdźmy. O! O kurde, dobra. To trzeba leciutko, trzeba leciutko, bo inaczej to jakimś cudem nie wpadnie. Okej, okej, okej. Dołek pierwszy tutaj zaliczony. Zajebiście. Czas na dołek drugi. Tylko ja go nie widzę, wariacie, to jak mam do niego trafić? Mhm. To się troszkę oszukane wydaje, widzowie. Bo ja nie wiedziałem, że muszę walnąć tak z taką większą prędkością. O, teraz się jakoś załadowało normalnie. Okej. Trzeba szybciej podjechać chyba. Wtedy będzie szybciej się przeładowywać. Aaaa! Dobra. Ale z tym to teraz mogę chyba jechać, tak. Fuck! Proszę, nie! Jestem zdruzgotany, załamany sytuacją na polu golfowym. To nie powinno mieć miejsca. Powinienem był trafić. Czyli teraz nauczka. Zapamiętajcie wszyscy. Yy, trzeci dołek. Tak można pyłknąć, ale też nie przesadzać. Chyba przesadziłem. Dobra, tutaj leciutko, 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 tak. Idealnie. O tak. Pokaż mi te Pogo Gamesy. Okej, przeskok numer jeden, zajebiście, cofajka, przeskok numer dwa z saltem. Co? Oh boy. Nie wiedziałem, że to jest szkło. Okej, dlatego tak mnie dziwacznie wybl... Okej. Zostałem potwornie oszukany, na to wychodzi. Bo byłem pewny, że to będzie taki ładniutki przeskok, tak ładnie zrobiona mapka, a to jest szkło. Dobra, spróbujmy z shiftem. Ojej. Dobra, jeszcze jest szansa dla nas, widzowie, spokojnie. Ja to zrobię. Ja ci to naprawię! Ugh, dobra, mamy to, mamy to. Zajebiście. Ej, ale powiem bardzo fajnie. Ej, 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 bez takich. Bez takich. Bez takich! Proszę, bez takich! Dobrze, dziękuję. Ech. I kolejny, patrzcie, no tutaj profesjonalista Mati na, na pogosie. Siup, Mount Everest zdobyte. Przesuńmy myszkę. Przeskoczone. Oj, oj, dobra, i teraz też chyba ja bym powoli tutaj zjeżdżał, bo zaraz się okaże, że coś mi tutaj złego czeka. Ojcie, brajcie. Uff. O tak! Super, dałem ci piątkę, bo to była super mapka, bardzo mi się podoba, Maksiu. Olimpiada, dobra. Hej Mati, to moja szósta mapka dla ciebie, powodzenia. Pozdrowisz mnie i mojego kolegę Pimpka, proste, pozdrawiam wariacie. Oli- jak olimpiada to tylko na rowerze. Jednak nie, chyba jednak na tym koleżce. Skoro tutaj jest Spikefall, no to najpierw olimpiada Spikefallowa. Uwaga!
Dobra. Teraz mam przynajmniej przeświadczenie, że to jest bardzo duża mapa, więc trzeba sobie troszkę mocniej tutaj dupnąć. O, o! Nie, no nie gadaj! Uwaga, patrz, pa, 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 pa. Jedna olimpiada zrobiona, czas na drugą. Olimpiada bolfolowa. Dym, dyry, dym, dyry, dym. Pięknie uderzenie, super odbija się od kulek. Jakbym już to gdzieś słyszał. Pięknie, lecimy dalej. Oj, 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 widzowie. Mamy tutaj sytuację patową. Chyba stąd nie wyjdziemy, chyba że użyjemy jakichś niesamowitych umiejętności. O, o! Dzięki, Segwayku, jesteś super cool, cool gość. Dzięki za pomoc. Ej, Segwayku. Dobra, widzicie? To jest fake friend. Myśleliście, że jest spoko, ale za twoimi plecami cię obgadywał. Yy, i, I właśnie tak to wygląda. Myślałeś, że jest spoko gościem, aż do momentu, kiedy nie, nie nadepnął ci na plecy swoją wielką oponą. Ech. Teraz zeskakuję z Segwayka. Super. Dzięki, mordeczko, że byłeś ze mną i wierzyłeś. O, teraz w tę stronę, to na pewno tutaj nie, nie spadniemy na te podwójne trójkąty. Kur! Wszystkie drogi prowadzą do trójkątu. Dobra, olejmy to. Zerknijmy na Harpoon Fall w takim razie. Co to jest Harpoon Fall? That's easy. Oła! Oła! Mój brzuszek. Dobra. Ha. Dobra. Dobrze, zrobiłem to specjalnie. Straciłem te ręce specjalnie, żeby spaść dalej. Udało się. I jednak są one obok mnie. Lekarz będzie mógł mnie zszyć. I trzy D challenge. Okej, okej. Mamy mnóstwo trzy D challenge'yków. Ło, się inspirowano tutaj, Eryczek, tobą. Wariacino. Patrzcie, patrzcie, jak za pierwszym... Okej, okej. Okej. Okej, dobra, mamy to. Jezus, nie. Okej, teraz mamy. Ma, musimy to mieć. Co jest? Tak, tak, tak. <laughs> Ktoś to zrobił w bardzo szybki sposób, tak wiecie, od razu dolatując, no właśnie. Jakim to się udało? Mieli farta? O, też tak próbowałem, ale niestety ja nie miałem tyle szczęścia. Uuu, fabuła. Siema Mati, to moja kolejna mapa dla ciebie o nazwie Fabuła. Więcej napisów będziesz na mecie. Dzięki. Okej, czyli jesteśmy w takim mieście. Miasto się nazywa nie wiadomo jak. Nie przejdziesz, ha ha ha. Dobra, kliknijmy tutaj. Łop. I co nie przejdę? Co nie przejdę, Menelu? Pff, żałosne. Okej, guzik śmierci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tylko jak ja mam przez nich przeskoczyć? Troszkę może być ciężko. Mhm. Po prostu ich nie zabiję. Po prostu se przeskoczę. Będę miał na nich wywalone jajka. Tylko muszę ich przeskoczyć faktycznie. Ja! Zajebioza. Tutaj jedź szybko. Oj, chyba nie jechałem wystarczająco szybko. Jezu! No, jeszcze mnie tutaj kusi, żeby sprawdzić tył. O kurde, ścieki, może coś tu jest. O kurde, widzowie, to ścieki. Jej. I raz, dwa, trzy! Ach.
Fuck, nie przemyślałem tego do końca. Ale dobra, wystarczyło, żebym przeskoczył. Wow, co to za lagi? What the fuck? No, czołgaj się tam. Jezus. Impossible. Udało się. Teraz nawet w lepszym czasie. zero dziewięćdziesiąt siedem. Super. Save replay, G G. I na pewno są jakieś tryhardy. O, ty, ale ten mój czas nie jest taki zły. O, jakby sobie zobaczyć na najlepsze, to zajmuje drugie miejsce ex aequo. Bobo bottle flip. I ty, Mattyniu, coś mi się z nogami stało, dokładniej z udami, byku. Co ja mam z tym zrobić? Oj, flotar. O, win? Nie, nie wyszło, dobra. I uwaga, raz, dwa, trzy. A, może jeszcze? Nie. Może jeszcze? Nie. Może jeszcze jednak? O. Teraz się uda, teraz się uda. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj będzie to. No, Holender, jas. No tak, zablokuj mi wejście. Pas cnoty se załóż. Oj, oj, widzicie? Czujecie to? O, ja to czuję. Czuję. O Jezu. Aż tutaj czuję. Aż tutaj czuję. Uwaga, pyk! To jest ta butelka. Jezus Maria, to nie jest ta butelka. A może jednak... Kurwa. O, może to jest ta? Ty, to jest chyba jednak ta, soreczki. Soreczki, to jest ta butelka. O, ta, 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 o. No nie. O, o! O tak. So smooth. Idealnie. Idealnie zmieszczona buteleczka. Geometry Dash Mod. O kurde, wariacie. Dobra, sprawdźmy twoją grawitację. Klasa Justin Bieber, klasa Noob, klasa Hadesiak, e, klasa Admiros, e, klasa Manojek, Hard, ledwo co jestem w stanie to przeczytać, Jim Bonacci, mistrz. To było łatwiutkie. Dzięki za mapkę, fajna jest. Start. Pokaż mi start. Pyk, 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 pyk. Spada buteleczka, łup. O nie. Win zone. No, don't touch me there. This is my win-win zone. Nie, kurwa, to się nie rymowało. No i na koniec zerknijmy sobie, pozdrawiam cię Olkowski, zerknijmy sobie na skocznie. Tak, pozdrawiam cię, pozdrawiam cię, pozdrawiam cię! Manojek? Może źle wyskoczyłem, bo mnie tak podrzuciło i straciłem troszkę prędkości, mam wrażenie. A teraz będzie lepiej, teraz będzie lepiej! A! Oj, nie widzowie. Póki nie będę Mattyniem, ten odcinek się nie skończy. Oj, to jest ta prędkość, to jest ta prędkość, to jest ta prędkość, to jest ta moc, przywalę w ścianę. Wiedziałem, ale mamy to. No więc tyle, byłoby na tyle. Idę. Elo.